Ty możesz... Zaraz, już jesteś?
No jeszcze jadę, jadę, jadę. Jadę, jadę. Bo wracam ze sprzedaży.
Ej, najfajniejsze to by, jak to byłaby 60, ale...
15 koła. Chłopie. Bogaty się czuję.
To się czuj, ale nim nie będziesz. Uuuu!
No już jestem, nie potrzebuję. I co? Chyba coś ci zgasło.
Nie. Chyba tobie wszystko. O kurczę.
Widzę Antonio. Co to jest? Chyba go zepsułeś.
Czemu?
O, co to za kura? Ja nie wierzę. Co to jest? Idź precz z tym szatanie. Piątki. Odpalaj się. No. Idź precz szatanie. Z tym. Co to jest? Czerwona sześćdziesiątka.
Czerwony najszybszy.
O jest?
Nie, ale w sześćdziesiątkach tylko żółty.
Jest.
<laughs> No, w sumie.
Kurczę. Y... A. Czekaj. X. Pobierz wszystkie modyfikacje.
Motro.
To ci się już wszystko pobiera.
Poczekaj.
Już Albert będzie uczestniczył oficjalnie.
Ale to musimy się pobrać najpierw.
No.
Wiesz o tym przecież.
A ja to teraz pana Pawła?
Wow!
Na zdrowie Tomek. Pan Paweł, jest pan Paweł, nie wierzę.
Gdzie?
Dobra, chodź. E, prześpimy się do tak. Tak do.
Ja jeszcze jadę sprzedać.
What the hell?
Pomóc ci?
Nie, potrzebuję. W tej sześćdziesiątce y, czerwonej?
Nie chodź.
Nie. Chłopie, idź.
Tej trzydziestce, trzydziestce, chłopie.
Idź. Trzydzieści kolorze czerwonym.
Idź precz szatanie. A nie pokazuj się, kaput, zakład pogrzebowy kaput.
Po co ty instalowałeś piłki?
Bo lubię.
Co ty zrobiłeś sześćdziesiątce? Nie wierzę.
Trzydziestce, chłopie!
Trzydzieści, sześćdziesiąt. Co ty zrobiłeś Rządce. Zepsułeś ją.
Znowu 60.
Trzydziesty!
Trzydziestce zepsułeś ją.
Za trz... Za 13 minut koniec e, odcinka.
A nie bądź już taki dokładny.
Wow. A ci jeszcze odcinek trwał.
Co?
Ja myślałem, że już nie trwa, ja już się wziąłem jakby nie trwał ten odcinek.
Ale to fajnie, chłopie! I na zakończenie zrobimy tak, e, że ty będziesz skakać za, wiesz, jak obiecałeś.
Ale kurde, ta sześćdziesiątka chyba nie da rady.
Która?
Nie no, żarcik. Zawsze nadaje. Ej, wyjdź na ulicę, patrz. Co jedzie.
Wy... No już wychodzę.
Żółty jest.
Żółty jest kolor audicy. <laughs> Ha, ha, ha.
Dawaj.
Ja pierdzielę.
Co?
Ursus wszystko daje radę.
Ej, pamiętasz, pa, ej, ty opublikowałeś shorta, Wojtek, e, że lewituje ta jakaś Bela.
A no, to widziałem, z to z tego tabela była.
Jedzie, EC- jedzie ECPU. Ej, ja się zawiesiłem. Ja pierdzielę.
Puka.
Już nie, bo ja... Ale ja tam się zbagowałem, chłopie. I ja nie mogłem wyjść.
Ale sześćdziesiątka chłopie daje y, tak, ta trzydziestka raczej daje tak dużo, nie wierzę. Trzy, trzydziestka jest niezniszczalna.
A ty kupiłeś swój wóz?
Jaki bus? Ja go sprzedałem przecież. Już.
Ej, taka lepsza. Taka lepsza.
Jaka?
Ty jedziesz.
Ja już ci się po- z- zainstalowałem.
Bardzo dużo.
Taka jest najlepsza.
Jeszcze trochę.
Nie, idź precz szatanie od mojej belki. Ja cię zarażę z moim sześćdziesiątką. Uciekam. Szybko, uciekaj.
Szybsza, szybsza!
No kurde, zobacz jaki ciężar dźwigam. Moja już leciała, patrz. No kurde.
Jego jest szybsza, bo jedzie, jedzie bardzo wolno, ale to z powodu, że ma obciążenie.
No chłopie, zobacz jakie ma obciążenie. Ej, to nie tu, kurde.
Świat. Nie, za te grzywne, co to, co to robi?
Ej, patrz! Ej, jaki to... k- Ej, patrz to, patrz to, patrz to!
Co to by lakier? No bo przy...
To jest aluminium.
To nowy Ursus, dopiero wymontowany.
Za 10 minut koniec live'a. Znaczy live'a, kurde, odcinka.
Chyba odcinka.
Ej, patrz to!
Nie, dobra, dzwonię po pana Mietka. Halo? Panie Mietko, bo on tutaj mnie atakują.
Pan Mietek z policji.
Sześćdziesiątkę podrobioną jakąś. Mm. Atakują mnie, ro- rakiet mi porysowali. Jeszcze uszkodzili silnik. Opłata na mi się należy.
A był ube- ubezpieczony?
Tak, był.
No, to no, no właśnie. To się pilnuj, Antek.
O, ej, ty jesteś ubezpieczycielem.
Co?
Ej, y, Albert, ty jesteś ubezpieczycielem.
Dobra. Na serio nie wiedziałem w sumie. No dobra, następnym razem to co wcześniej. Hmm. Bardzo dużo mi się ten... Już, już załadowało. Jestem na old... E, nie, jestem na Bison Pack.
Bizon tak.
Tak.
To jest bestia. Nie to, co tamten szrot.
Nieprawda, od tego powstało wszystko.
Ja już jestem dalej.
Od tej ładnej sześćdziesiątki.
Dobra, wracaj i...
Ten czerwony chleb to nie wiem, w piekle powinien wylądować.
k- Dobra, wracaj i będziemy yy, ogląd... i będziemy robić skok.
Nie, ja! Poczekajcie na mnie.
No jak to by się za, ni- za nigdy... Jak nigdy, to mi się szybko robi.
Chłopie, on musi ubezpieczyć moją sześćdziesiątkę. A ci y, zobaczyć szkodę.
A w dupie to mam! A w dupie to mam! A w dupie to mam!
Szkodę musi zobaczyć.
Tak.
Cały lakier porysowany.
A tymczasem szkoda.
Zawieszenie uszkodzone, chłopie.
A tymczasem szkoda żadna.
Nie no, jak jestem do tego.
No bo ty mnie atakowałeś, nie ja ciebie.
Ale jakby te...
Jesteś ostrzeżenie, jechałem wolniej.
Ej, następnym razem to te wszystkie bele na niego spuść. Jak będzie...
O, no.
Jak będziecie atakować. Zasypię go.
Ale to bym musiał potem sprzątać tę belę.
No, ale to tam później, to tam później. Pierwsze dwie minuty świetne, reszta godzina sprzątania beznadziejna. Ale też dla tych świetnych...
Kilka minut by było fajnie, ale potem już nie w stanie tego.
No ale dla, ale dla tych dwóch minut to to zrobisz. To są świetne, jak sama nazwa wskazuje.
Za 6 minut koniec odcinka jubileuszowego.
Goli, goli, goli.
Ale ładnie się prezentuje ta trzydziestka z tą beczką moją.
O, muszę tanić tą trzydziestką, bo ona nie przetrwa do jutra.
Przetrwa, przetrwa.
Grozisz mu?
No nie, nie, zobaczysz. Po moim trudzie.
Groźby karalnej.
Ej, też się nie da sprzedać.
Prawnik wszystko tam załatwi.
Czemu? Czemu? Czemu?
Nie wiem, nie da się.
O kurde! Soja, ja pi...
Zapisz.
Kiedy soję się sieje?
Jestem na Lizard, ale na John Deere Series.
Co je y, ten...
Już na Small Shed.
Ej, a kończyłeś już?
Już na Norbert Już na Bar... Co?
Albert, ile jeszcze ci zostało?
Mało. Nie.
Dobra, zanim ja to jadę, to ty zainstaluję. Bo mi się kopią opony.
To bardzo wolno jedź.
No, ja i tak jadę wolno, chcę y, szybciej trochę, ale i tak jadę wolno. Nawet dwa na godzinę. Bo tak kupię się. Opony mam normalnie w ziemi.
Aha. O, no.
Ile jeszcze?
Jeszcze 4 minuty, ale możemy ją
O nie, zakopałem się!
Ja!
O!
Czyli będę, będę na odcinku, będę.
Jeden ruszy, ruszy.
I to nie jako głos.
Ruszy.
W spokoju.
Ej, ile ci jeszcze zostało, An- Albert?
No mało, mi ja już tego nie liczę, bo mi po prostu 100% od razu ładuje.
Aha.
Więc ja tego nie liczę, bo z każdym się tym się... Ej, no dobra, już dosłownie raz... Ra... Już mało, już m- jestem, jestem blisko tych old Marure Heb. One są ostatnie. Wiesz?
Ja jeszcze jadę.
Dobra, czyli to może, jeśli mnie wczyta szybko. Dobra, już, już, już. Jeszcze trochę, już wszystko mam zainstalowane.
No dawaj, właduj się.
No, poczekaj, gra wieloosobowa dołącz nie do gry. Trwa nawiązanie. Cyk. E, trwa.
A ile jeszcze minut odcinka?
Trzy minuty, ale możemy go przedłużyć zawsze.
No właśnie.
No to przedłużymy.
Jest coś, szpakowo, jest. To jest to.
No to dawaj.
Jakie hasło?
Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć.
Jeden, dwa. Poczekaj, trzeba usunąć tak. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Równa się. Jest! Wczytuje mnie! Wczytuje.
Ja jeszcze sobie jeżdżę, żebyś miał szybciej czas. Więcej czasu.
Dobra, engine off. Odcinku.
Dobra, ja już jadę, ja już, ja, ja już wracam, ja już wracam.
Kurde, prawie się wywaliłem. Ale do, dosyć 0% wczytywania.
Ja już jadę. Wcale nie, nie robiłem kółek, żeby Adam się wczytywał.
No, no ja... No ja też.
Tą dłuższą drogą jedź. Jedź.
No chłopie, ja ledwo daję z tymi belkami.
Dobra, już 24%. 25. Dobra, szybko mnie wczytuje dosyć.
Dobra, ja jeszcze muszę podjechać sobie trochę.
Ale mi plecy.
No ja też, ja muszę też podjechać.
No ale chłopie, ja jadę z belkami, a ty bez.
Nie, ja nie bez.
Ja!
Ja z beczkowozem, ja z beczkowozem, jest.
O! Jest! Pie- 95% i widziałem przez chwilę ten.
Ja z... Ja z beczkowozem ja, je, jadę.
No chłopie, ja jadę z ty- tysiące belkami, no mniej trochę.
95%. 100%! Dobra, start! Jest! A, jeszcze muszę sobie... Dobra, to pomijam, gdzie coś pomijam. Potwierdź. Wybierz. Potwierdź.